Spójrz, jak porysowałem sobie szybę mojego iPhone'a 12 mini. Na szczęście to nie jest szyba, tylko szkło ochronne, które noszę 4 miesiące. I gdyby była to szyba iPhone'a, musiałbym ją wymienić albo usunąć rysy. Mamy taką usługę w Zbitej Szybce, usuwanie rys, ale ta usługa nie jest jakoś super tania i myślę, żeby usunąć te rysy, około 200 zł musiałbym zapłacić. No i też jest to czasochłonne, musimy zostawić telefon na kilka dni. W tym przypadku wchodzę właśnie do Zbitej Szybki w Gdyni, na Alei Zwycięstwa i w ciągu 5 minut będę miał wymienione szkło na nowe, a iPhone będzie jak nowy z powrotem. Także uważam, że o wiele lepiej zadbać wcześniej, od razu pierwszego dnia po zakupie, czy tego samego dnia założyć szkło hartowane JCPAL, dostępne w zbitaszybka.shop i w naszych 18 salonach, niż potem mieć o taki właśnie ekran i nie widzieć i robić niewyraźne zdjęcia przed nim selfie kamerą. Zobaczcie, szkło już jest zdjęte, a Damianek czyści iPhone'a, żeby nałożyć nowe szkło. Spójrzcie, jak to wygląda. A na iPhone'ie 12 Pro, nie 12 mini, bo to jest 12 mini, szyba jest idealna. Dlatego lepsze jest zdecydowanie szkło JCPAL niż usuwanie rys, ale usługę usuwania rys też robimy i potem naklejamy na to szkło JCPAL z powłoką na odciski palców. I ona ma dodatkowo taką powłokę antyrefleksyjną na promienie słońca. Nawet widać, że ono jest delikatnie taki fioletowy.
No.
Zobaczcie, ta szyba jest idealna, bo było założone od razu, jak był kupiony. I teraz zakładamy nowe szkło. Zobaczcie, nowe szkło już wchodzi. Zobaczcie, nawet jeżeli Wam pyłki się dostaną, możecie od środka szkło wyczyścić i ekran tym oto stickerem. No i nowe szkło już jest założone. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy nowiutki ekran. iPhone ma 5 chyba czy 4 miesiące, a mamy nowiutki ekran. Co tu mam za paproszek? Jakiś paproszek. Kurczę, no powiem Wam, że to jest coś wspaniałego. No i powłoka świeżutka, antypapilarna. Zero odcisków palców. Praktycznie zero. Inny komfort życia. Także polecam. Zbitaszybka.shop, szkło JCPAL. A jak, że tak powiem, oglądałeś film do końca, napisz do nas na Instagramie, to dostaniesz jakiś mały rabacik na szkło JCPAL. Dodatkowo dobrałem sobie nowiutkie etui Silicone Case za 6 dyszek i mój iPhone'ik jest fresh one.